Zabawa się nazywa Test na Cnotę. Zobaczymy, która z tych pań jest cnotliwa, która nie. Ta zabawa właśnie pokaże. Ale do tej zabawy będą potrzebni panowie. Panowie będą potrzebni do wkładania pieniążka. Pan pierwszy. Ale to panie same wybierają. Zobaczymy, czy któraś wybierze pana. Ale ja, to zaraz, to jest po kolei. Tak jest, panie sobie wybiorą. Słuchajcie, zabawa polega tak, na tym, że pan wsadza pieniążek między kolanka pani, a pani musi ten pieniążek do tego talerzyka, tak? Tak. O! Jak wpadnie, to cnotliwa. Jak pieniążek wpadnie, to cnotliwa, a jak nie, to znaczy, że już nie. Dobrze? No nic nie wiadomo już. Uwaga, pierwsza pani startuje. Partnera jakiegoś do włożenia pieniążka. Ale ta pani niech sobie wybierze. Myśli pan, żeby pan, pan jakoś... Pie... Panie Piotrze, trzeba pieniążek włożyć. Panie Sławku. Najlepiej jak to partner wkłada, to wtedy nie ma problemów. Zawsze dobrze włoży, nie? Dobrze włoży zawsze. Tu masz pan piątkę. Między kolanka trzeba włożyć, a pani musi do tej miseczki. Jak, jak wpadnie w miseczkę, to cnotliwa, a jak nie, to znaczy, że już nie ma cnoty. Pan wkłada jako partner, który wie, jak włożyć, gdzie włożyć. I zapraszamy. Start. Hop, hop, hop. No, zgubi czy nie? Uwaga. Ale w talerzyk! W talerzyk ma trafić. Nie ma cnoty. A gdzie pieniądz? Pieniądz gdzie? Gdzie jest pieniądz? Halo, gdzie jest pieniądz? Szuka pan, bo to piątka. No pięć złotych było.
Jest. Następna pani. Tutaj nie, nie ma cnoty. Ale ja nie wkładam, tu pan włoży. Który partner wkłada? Włożyć tej pani. Między kolanka. I idziemy. Jak trafi w talerzyk, to cnotliwa, jak nie, to znaczy, że już było, minęło. Nie ma! Nie ma cnoty. Następna pani. Pani jubilatka. Ciocia. Kto wkłada? No, wybrać jakiegoś pana. Dobra, pani wkłada. Cioci. Tak, i startujemy. Test na cnotę. Nic nie wiadomo, może ciocia cnotliwa. Nie ma cnoty. I następna pani. Tutaj pan wkłada. Idziemy, idziemy, idziemy. Hop, hop, hop. I strzał. Nie ma cnoty. No, chociaż jedna, żeby tutaj honor pani, może jubilatka. Zapraszam. Kto włoży? Kto ma włożyć? Proszę. Brat włoży najlepiej. Uwaga. I jedziemy. Hop, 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 hop. Babcia patrzy. No. Jest cnotliwa pani! Chociaż jedna uratowała honor. Honor imprezy. Jubilatka, mamy nadzieję, że jeszcze cnotliwa. Zaraz się okaże. Zaraz już się okaże. Uwaga, idziemy, idziemy. I można iść, obojętnie, tak, żeby nie wypadło. Tak jest, babcia może po... Nikola! Jest cnotliwa! Druga. Brawo, babcia pomogła. I ostatnia pani, pan tutaj wkłada. Uwaga, na pewno dobrze włoży. I jedziemy. Hop, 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 hop. Nie ma! Nie ma cnoty, nie udało się nawet przy pomocy babci. Brawo dla dwóch pań, które wygrały ten konkurs. Jubilatka oraz... No sto lat trzeba dla was zaśpiewać. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. I bawimy się dalej, jedziemy, muza.